Na polskojęzycznym portalu Onet mogą Państwo przeczytać wywiad z dyrektorem Muzeum Powstania Warszawskiego, panem Ołdakowskim. Pan Ołdakowski w tym wywiadzie stwierdza, że jego zdaniem większość powstańców ma zupełnie inne poglądy i o zupełnie inne poglądy walczyła niż poglądy ma i walczy Robert Bąkiewicz, organizator Marszu Powstania Warszawskiego. I tak powiem szczerze, szanowni Państwo, Robert Bąkiewicz na dzień dzisiejszy jest politykiem jednej kwestii. Sprzeciwia się przerzucaniu z Niemiec do Polski nielegalnych imigrantów, e, których to Niemcy zaprosili do siebie, a teraz ci nielegalni imigranci są dla nich obciążeniem finansowym e, i odpowiadają za wzrost przestępczości. Dlatego Niemcy chcą ich wywalić do Polski. I jak ja słyszę, czytam, że pan Ołdakowski uważa, że powstańcy warszawscy mieli inne poglądy niż Robert Bąkiewicz, to ja się zaczynam zastanawiać, czy może on chce nam powiedzieć, dyrektor Muzeum Powstania Warszawskiego, że powstańcy warszawscy to walczyli o to, żeby Niemcy mogli przerzucać do Polski z Niemiec nielegalnych imigrantów, których sobie sami tam zaprosili, a teraz ci imigranci to są dla nich obciążeniem finansowym i odpowiadają za wzrost przestępczości. Powiem szczerze, że z mojego punktu widzenia takie założenie, że takie poglądy mieliby mieć powstańcy warszawscy, jest po prostu absurdalne.